Na polu doświadczalnym SGGW w Wolicy odbyło się seminarium naukowo-wdrożeniowe Dyniowate dla zdrowia, organizowane przez Katedrę Genetyki, Hodowli i Biotechnologii Roślin Wydziału Ogrodnictwa i Architektury Krajobrazu SGGW. Seminarium miało charakter edukacyjno-naukowy.
Mówiliśmy o nowych odmianach i ich wartościach. Całe seminarium jest nastawione na to, żeby upowszechniać wyniki dotyczące odmian.
Dynia jest zdrowa, dlatego zainteresowali się nią naukowcy. Zawiera prowitaminę A, czyli karotenoidy, witaminę C, kwas foliowy, a także błonnik i składniki mineralne. Na polskim rynku jest aż 50 odmian dyni.
Czy to jest zdrowa żywność? Tak, to nie ma nic wspólnego z genetycznie modyfikowanymi organizmami. Te odmiany są wyhodowane w sposób tradycyjny.
Czy potrafimy korzystać z tych dobrodziejstw dyniowatych i czy wykorzystujemy ich wartości odżywcze?
Dynia, jak wiadomo, jest surowcem, który zawiera dużo elementów odżywczych. Tutaj bardzo dużo produktów jest stworzonych z nastawieniem głównie dla dzieci, jak też dla noworodków. Chodzi tutaj o soki, o różnego rodzaju przetwory kremogeniczne, które zawierają bardzo dużo substancji odżywczych. Dynia jest takim charakterystycznym owocem, która nie gromadzi metali ciężkich, w związku z tym w odróżnieniu od innych produktów rolniczych, to jest jej główną taką zaletą.
Nowością nieznanych właściwości dyniowatych i produktów, jakie można otrzymywać z dyni, jest olej.
Główną ich zaletą jest to, że są tłoczone na zimno, wobec tego zachowują wartości tego świeżego oleju virgin, a z drugiej strony zawierają dużo beta-sitosterolu. To jest związek, który wykorzystuje się do leczenia wad prostaty.
Dyniowate są mało doceniane w naszej kuchni.
Staje się coraz bardziej popularna. Potrafimy ją lepiej przyrządzać, potrafimy robić atrakcyjne potrawy. Właśnie staramy się uczyć tego, żeby atrakcyjnie ją przyrządzać. I w tej chwili w knajpkach różnego rodzaju pojawia się na przykład zupa dyniowa, pojawiają się kremy czy ciasta z dodatkiem dyni. My tutaj proponujemy jeszcze inne potrawy i trochę inne dynie, na przykład dynię makaronową.
Potrawy z dyni są smaczne i proste do przyrządzenia. Może być to gulasz z innymi warzywami, mogą być to sałatki, a na deser szarlotka z dynią, a nie z jabłkiem.